Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here.
Witajcie, z tej strony MannCo Fortress. Dzisiaj jest ze mną kapitan.
Siema.
I dzisiaj gramy, gram, pokazuję wam kolejny mod, M G E mod. Tutaj się gra jeden na jeden, takie do szkolenia klas. Zazwyczaj na serwerach jest tylko dostępny Scout, Soldier, Demoman i Sniper, ale to jest akurat serwer, gdzie jest wszystko dozwolone. No i dzisiaj zagramy sobie właśnie takiego krótkiego gameplaya. To zaczynajmy.
Już?
No. Weź nie kamp tam na górze jak zwykle. A jeszcze sobie kupiłem wstrzymywacz Strange, jakby co. Oh my god. No i tutaj właśnie polega tak, żeby się bić. Na przykład Strange'a sobie też nabijać. O fuck. Aha, mam mleko, nie ma szans. O fuck. Fuck.
Niestety.
Wszystko ma swoje wady, zalety.
A mówiłeś już, że będziemy grali każdą klasą po kolei?
A i ty masz siłę. Tak. I ty masz siłę natury?
Nie, ja mam zwykłą dubeltówkę.
Aha. Też jest najlepsza chyba.
Nie wiem, dla niektórych klas najlepsze są podstawowe bronie po prostu.
No.
Na przykład do skauta.
Ale...
Nie no, lepsza jest siła natury trochę.
Są... I buzownik. <laughs> Zależy od takich taktyk.
No,
Fuck, myślałem, że dorzucę tam. A, przegram teraz. Wiedziałem. Jest niestety cztery dwa. Może teraz ostatni raz i zmienimy klasę. A, nie trafiłem cię ani raz. No, raz przynajmniej. Ekscytujący odcinek.
no. Szczególnie z tym dobrym komentarzem jak zawsze. No.
Tak, dobra, teraz może soldy. soldy.
Ale mam ten Rocket Jump Set. Nie wiem, czy to...
Na pewno nim grasz?
Mm, ja to bym musiał zmienić i byś dostał kolejnego punkta.
Ale skoczyłem teraz.
Nie, dobra, to ha, dobra, już gramy, jak już mam.
Sobie zmienię od razu, to potem.
A dobra, czekaj, czekaj, to sobie zmienię i będzie przynajmniej. To zmienię sobie na zwykły. Dobra. No bez sensu, wiedziałem.
O, mini kryt wszedł. Ajajaj, myślałem, że... No nie, ty masz base jumpera.
Coś ci przeszkadza?
Tak, base jumper. Aha, już wiem, jak cię mogę teraz bić, jak masz base jumper. Rezerwista plus mini kryty z powietrza.
Fuck, zginę! Nie mogę przeładować.
Ja wiesz co, to nie wiem co. Masz jakiegoś farta. Bo zawsze kiedy patrzę na czat, to ty masz tak mało H P.
Fuck!
Pewnie znowu mnie zabijesz, bo...
Nie, teraz ty mnie zabijesz. Wiedziałem.
Ale dominowałeś mnie.
Nie, zginę! No wiedziałem, wiedziałem.
Jest siedem siedem, spokojnie. Airshot. No i zginę.
Fart.
Było pewne. Jaki fart, dobrze było.
Nie, bo się uniosłeś w powietrzu i mini-kryt wszedł.
A to jest też głupie, bo wystarczy podskoczyć i już mini kryt wchodzi.
Wiem. Fuck, wiedziałem.
Ja nie mam, jak, jakby co to, że, że nie jestem lamą, bo ja nie mam, bo ja mam base jumpera zamiast...
Nope, zginę. Wiedziałem.
A.
Nie mam jak. Co ty robisz?
Nie wiem, przez chwilę się zastanawiałem nad sensem życia. Ups.
No i teraz ty mnie dominujesz. A, airshot.
Dobra, teraz, teraz cię pocisnę znowu. Oj, co to było? Jak mi myszka zjechała?
<laughs> Nie. No nie, jeszcze nie przeładował. Fuck that shit.
A w, kurde, zabiegaliśmy się soldami.
Dobra. Dobra, to teraz niech będzie perka.
Mam najlepszą broń, jaką jest tęczomiot.
I W plus M jeden.
No.
No nie.
No nie. Dobra, mam dwa H P. W plus M jeden. Nie tym razem pomocne.
No ale i tak nadal wygrywasz.
No nie, to mi pyro mi nie idzie. To muszę potwierdzić, pyrko mi nie idzie.
A ja się wyskilowałem pyrką. A i tak mnie zabijesz? O, fart. Bo miałem chyba dwanaście H P czy coś takiego.
Ile No, miałem jeden.
Nie wiem, albo dwadzieścia, nie wiem.
Miałem jeden.
O, to fart.
Najlepsza taktyka. Taka jest taktyka jednego z naszych kolegów.
Nie jednego. <clears throat> Pozdrawiamy Kondona. Co ja zrobię? Aha, dobra.
No co? No jeszcze bym wygrał, jakbyś mnie wtedy nie podpalił.
No wiem, wiem.
Nie miałbyś wtedy szans.
O, trzynaście H P.
A ja...
Jak pierdolnie to zabiję.
A ja sześćdziesiąt... I tak przegram. Dobra, teraz spróbujmy tak.
Jak?
Normalnie teraz spróbujmy cały czas.
Fuck. No nie.
No nie.
No nie, dobra.
Dobra, gramy normalnie.
No. Fuck, fuck, co ja zrobiłem?
Nie wiem, za ile będziemy grali kolejną klasą. Bo się znowu rozbiegamy.
Nie wiem. Ja akurat lubię pyrkę dosyć bardzo. Dobra, znaczy, no tak, tak, czas na taktykę.
Dobra, to teraz Demoman.
Demo. Jaki mam tutaj set, niech będzie.
Ja też mam jakiś taki sobie. O.
Co to było?
Mamy praktycznie ten sam.
Mamy inne tarcze. Jaki masz miecz?
W sumie twoje, twoja się, znaczy dłużej, szybciej się ładuje.
No. Mam nadzieję, że się nagrywa. Jeszcze zaraz sprawdzę.
Sorry za to, że tak zlamiłem. W sensie, że nie stanąłem.
What? What? Nie! Już myślałem, że zginę. Fort. Czekajcie, pauza. Okej, jesteśmy po przerwie. Yy, już się nagrywa i teraz zresetowaliśmy te punkty już i gramy dalej.
Ile tak mniej więcej rund jeszcze będzie demomanem?
Nie wiem, ale około...
Co za farciarz! Już ciśnie na stronę.
Ale... Tak.
Nie dość, że mnie zabijesz, to jeszcze piszę, że mnie wykończyłeś. No to...
No bo strzeliłeś pod siebie i wybuchło na ciebie.
No co to ma być?
Dobra, może zmiana klasy.
No dobra.
Nie, ale nie na Heavy'ego i nie na Enga, może na medyków, bo... O, czekaj, bo mam dziadowską broń, końską dawkę. Dobra, grajmy.
Albo mi się wydaje, czekajcie, bo mam Blugauser i to może mi tak szybko zabiera życie, albo... Bo jeśli tak, to sobie szybko zmienię tylko. Nie, dobra, nie, nie odejmuje mi to. Dobra, to gramy.
Okej. <laughs> Okay. Ja mam końską dawkę minus trzy H P. Więc mam przerąbane. A tym ja nie umiem za bardzo. Nienawidzę właśnie w medyku tych strzałek. One są dla mnie wkurzające bardzo. Bo nie, pierwszy tak dobrze idzie, nagle cię tra- zacznie trafiać już po tobie.
Też masz Uber piłę?
Tak.
Ona jest chyba najlepsza. A, myślałem, że... Fuck! O nie, mam...
Ta, przegram jeszcze.
Mam Uber. <laughs> Nie. Mój Uber. Kurczę. O, a, aż Achika dostałem.
A, miałem Ubera. Czego najbardziej nienawidzisz w T F-ie? Powiedz.
Eee, jakiej broni?
Nie, po prostu czego najbardziej nienawidzisz w T F-ie?
Eee, free to play. <laughs> Ale tylko niektórych. Tych, co, którzy myślą, że są dobrzy. A tak naprawdę na farcie jadą. Okej, jesteśmy po przerwie.
Że druga część.
E, niestety zapomniałem, że już się kończył czas i teraz jesteśmy już na snajperach. Nie wiem, ile tam było medykiem, ale medykiem y, był chyba remis. A teraz snajpery.
No nie wiem.
Kapliśmy się dopiero na spaju, że ten, że tak mało.
Ty masz za hita, to jest fajne. Znaczy nie.
No właśnie wiem. A bo to było dobre, że no za te pięć k, znaczy siedem k kupię sobie Billa i bandytę z buszu. I...
A tyle fajnych tych, a to nie, nie nagrał się snajper, nie?
Nie. A heady ci tak dwa fajne były.
Znaczy fajne airshoty były z tego.
To, to. A no, na przykład z Sikfondem. No, <laughs> to co ja robię? <laughs> Fuck that shit. Okej. A body shot.
Body shot.
A nie było ani nic.
Body shot.
Aha, myślałem, że ty tam jesteś. Kurde.
Czemu nie rzuciliśmy sekundy?
No bo już wyrzuciłem. Nie bijcie się?
Ale mnie podrzuciłeś!
No nie.
A i tak mnie zabijesz, więc dobrze nawet.
Kurde, myślałem, że wejdzie headshot.
Za dużo chcesz.
Znaczy, no. <laughs> No, what? Zginę. czterdzieści cztery H P. Ale dos-, dosyć zbyt O P mi się wydaje ten bandyta z buszu. O, zginę, wiedziałem. Kurde.
No.
Ty, myślałam, że cię zabiję.
Też. Zawsze mi się wydaje, że ktoś mnie zabije. Kurde.
Dobra, ty.
Haja. Nie! Dobra, może już spaj.
Dobra.
Spajem zbytnio nie mam szans, ponieważ kapitan trochę już nim grał. No! Myślałem, że backstab będzie. A ja miałem szansę na backstaba.
Ja już też, to jest właśnie głupie, że jak masz szansę na backstapa i jej nie wykorzystujesz.
No.
Tylko po prostu robiłeś jakiegoś na przykład wcześniej atak i wtedy jak już ci się wyświetla, to nie można.
No. No what? Fuck. No nie, miałem właśnie szansę na backstaba. No! To jest wkurzające. Sorry, jestem po cięciu, bo do pokoju mi weszli. Wszedli. Dobra, nie na pistolety. What? Jak byłem do ciebie tyłem, to mi pokazywało, że ten, że nie mam backstaba, a jak byłeś od przodu...
O.
Ale nie, to jest dziwne. Przecież od przodu miałem cię.
A, dałem się za łatwo. A sorry.
Te backstaby.
Cały czas się udają.
Ale nie wiem, dlaczego nie giniesz.
Próbuję namierzyć.
Co ty robisz?
No.
Ty oszukujesz. No, co to było? Zobaczysz na filmie, co się stało. Byłem do ciebie równo pleca... Byłeś, znaczy do mnie równo.
Ile byłem, miałem, ile miałem H P?
Nie wiem, a pięć.
Fart. No, teraz to już...
Teraz mi się akurat udało, nie tak jak wcześniej fartem, że byłeś do mnie przodem i backstaba ci strzeliłem.
Jak do ciebie przodem?
No tak, zobaczysz na filmie, co ja miałem. Ile mam pingu? czterdzieści, ty trzydzieści pięć. Wow, gościu ma tysiąc trzydzieści jeden killi. Chyba trochę tu na life dzisiaj.
Jak?
No zobacz na tabie.
Ło, ho, ho. Chyba nie trochę, ale dużo.
Fajnie, jakby ma, jak ma stręża, to se trochę nabił.
No właśnie, ja też się przy okazji nabijam na Strange'a. Albo Heavy zrobimy bitwę na rękawice. Ja nienawidzę się bić na rękawice.
Ale ja nie mam rękawic, niestety.
To trudno.
Hmm.
No i znowu wejdą do mnie przodem. Chyba. Albo źle widzę na oczy. Aha, byłem dla ciebie przodem.
Nie, bo ja ci... Od... Bo ja, ja stałem jakby na tobie.
Aha. O, backstab i backstab, no.
Wziąłem pięć H P.
A ja takie backstaby. Dobra, może to tyle. Może kimś teraz innym. Ostatni raz może scoutem się zagramy. Lol, ale fajnie wygląda scout z tą czapeczką na, na, na spaja, bo się zlagowało i było. Aha. Rzut. E, byłby airshot w powietrzu, piasku. No, airshot w powietrzu.
Dobra, teraz już ostatnia runda taka, że ty będziesz... A nie, nie, ty na broń możesz być. Możesz mieć broń, a ja będę już tak, żeby zrobić. No, przegram. No, to było proste.
O co chodzi? Co teraz?
Nic, po prostu tak zrobię.
Czekaj, pauza.
Pauza?
Okej, już. Y, <laughs> atakuj. O co chodzi w ogóle?
Z tym?
Fuck, no.
Tak dla beki.
Ale o co? Co ja mam robić? Muszę być demomami.
No, że ty możesz się ruszać, a ja tylko mogę na pałki cię zabić.
Będę air... Aha, okej. Z tego... Aha. Z tego M G E wyszedł po prostu gameplay, a nie poradnik. <laughs> Przegram to. Scout jest zbyt pro na pałki.
A może jednak nie.
Nie. Łap.
Dobra, to było trochę bez sensu. Co ja robię? Trochę za dużo sobie zmieniłem klasy. To może już kończymy, czy jeszcze?
No, już koniec. Ostatni kill. Z mieczy.
Przegram, wiedziałem.
Dobra, to więc dzięki za oglądanie, na razie i cześć.